Cześć siemanko, to ja neyquu, no i dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars. Jest to drugi odcinek. Gram właśnie z moim kolegą Sebą, który niedawno wbił Emz. Mogę wam pokazać. Ma 8004 pucharki. Osiągnął swój cel. Ja niedługo będę miał 5000. Bardzo się z tego cieszę. Napisał elo ty. No dobra, ja myślę, że zagram Leonem na Emz. Na zadymie? Napiszę, że zmienił. Jak to jest? Napiszę. Piszę pary. Pary. Piszę pary, żeby zmienił. Dobra. I zaczynamy. Jego pierwsza gra Emz. To może być ciekawe. Dobra. Może być ciekawe. To jest jego pierwsza gra Emz. Więc nie wiem, jak mu to wyjdzie. Pierwszy raz zdobył Emz. Pierwszy raz nią gra. O Jezu, tu będzie robot. Najgorzej. Czy ty z kim walczysz? Chyba tak. Bo straciłeś HP. Dobra, ja cię... O Jezu. Dobra, ja uciekam. Nie ma bata. Ja tu muszę stać. Jak zginął, to trochę słabo. Dobra. Odradza się. Chodź do krzaków. 8-bit. Dobra, porobiony prawie, nie? O Jezu. Dobra. I ult. Ała! Nie, przyciągnął mnie. Kurde, trzecie miejsce. No nic. Plus 3 pucharki, przynajmniej dla mnie. Pewnie dostał 4. Dobra, ja zmienię zadymiarza na... To jest też... Ona jest mniej więcej na taki fajny zasięg. Z Meriko. To może być ciekawe. To może być ciekawe połączenie. Czekaj, czy on wziął... Ta, no. Dobra, wziął zadymę. Po co zadymę? Nie wiem. Rico na zadymę. Świetnie. Dobra. No nic. Gość ma Mortisa. Więc no...
Dobra, Emz tu jest. Chyba już rozumiem potrzebę grania Emz na zadymie. Silna, mocna, fajna. Nie wiem, czy to aż taka fajna. Ale no może fajna. Nie wiem, nigdy nią nie grałem. Ale odpychnął. Ale odpychał. Ta Bibi odpychła. Nie wiem, jak się mówi, możecie napisać. Nie wiem, jak się mówi. Nie potrafię mówić niczego sensownego. I tutaj, no dobra. Teraz przegrałem. 66 HP, nie właź w jego burzę. Mówicie, nie właź, dobra. Jest! No, że on strzelił. No to bardzo dobrze. Mamy 1, 1, 0. Dobra. Mamy piłkę. Jest dobrze. Są emocje, są emocje. Dobra. I burza. Dobra, pokonana. XD, ten Ghost Alex tu wszystko robi, serio. Tu, dobra. Mocno pokonany. Dobra, o Jezu, każdego zabił, nie? Teraz może być ciekawie. No bo pewnie to przegramy. Dobra, nasza piłka. Jest nasza piłka. Oni mają piłki. Jest dobrze, piłka jest w krzakach. O Jezu, ale emocje. Nigdy takich emocji nie miałem. Dalej wygrywamy. Niepokonany jest. Zabity jest. Dobra. Szybko ult. Dobra, dostał. Kurde, zabił mnie Frank. Frank mnie zabił, najgorzej. Dobra. Dobra. Wyślę tu im ulta. Żeby troszkę stracili. Żeby miał następnego. I w połowie następnego, dobra. Dobra, mam kolejnego ulta. No jest spoko. No my to już raczej wygraliśmy. Raczej nie strzelam bramki. Miejmy nadzieję. No nie strzelam. 3, 2, 1. No dobra. Wygraliśmy. 8 pucharków. Jericho chciałby na 10. I myślę, że byśmy mogli zagrać na boty. Mogli zagrać na boty. To napiszę. Dawaj. Gramy. Nie potrafię pisać. Gramy na boty. Dobra. Wybierz zadymiarza. Dobra. Dobra, gramy na boty. Czekaj, niech będzie.
Napiszę. Pary. Pary. Ja wezmę Dynamike'a. Ja wezmę Dynamike'a, żeby mu podskakiwać. Dynamike tam swoje pozwoli. No dobra. Ten właśnie jest Star Power. Jeszcze nie gotowy. Weźmiesz... O, dobra. Jest. Dobra, zaczynajmy. To będzie ciekawe. Naprawdę, gramy na boty. Więc... Dobra, fajny jest ten Star Power, naprawdę. Dobra, zniszczony, boty się już biją. Ło! Jezu, bot mnie zabił, nie? Jaki on jest... Nie! Ej, nie możesz zginąć. Nie możesz zginąć. Kurde, zginęliśmy na trzecim miejscu. Szkoda, że nie można sobie brać postaci, które chcesz. Brać. Wezmę Leona. Solo nie. Zadymienie. Gdy Leon używa swojego... A to jest jakie nie wiem. Po aktywowaniu swojego superataku Leon zyskuje 1000 życia na sekundę. No dobra, wolę to. Zaczynajmy. Jeszcze zagramy sobie kilka gierek, myślę, na boty, no i to będzie koniec tego odcinka. Niestety nie usłyszycie mojego kolegi, no ale po prostu ma wyłączone mikro. Znaczy nie ma wyłączonego mikro, ja z nim rozmawiałem na telefonie. No i... No, nie usłyszycie jego głosu, może w następnych odcinkach będzie. Coś ogarniemy. Dobra. Możecie... No w sumie nie ma kanału, więc nie wpadniecie na jego kanał. Oczywiście bym dał kanał, gdybyście chcieli wpaść. O Jezu, 3 cuby. Zginąłem. XD. Dobra. 9 power cube'ów ma. Ma dziewiątą moc jakby. Sam dziewiątą moc mam. 2 sekundy, 1 sekunda, dobra. Jego ulcie, więc jest dobrze. Ma duży zasięg ten jego ult. Ma Star Powera. O Jezu. O Jezu. No i przegraliśmy. No niestety. Trzecie miejsce. Dobra, może zagramy solo.
Solo, napiszę solo. Napiszę, że będzie solo, to będzie ciekawe. Dawaj solo. To będzie ciekawe. Będzie ciekawe, jak zagramy solo, no bo nie wiem, kim on zagra. Ja zagram. XD. Solo dawaj. No dobra, bierze solo. Nie wiadomo, kogo on weźmie. Ja wezmę Leona. Jeszcze bez teamu. Bez teamu. Bez teamu. Dobra, może przeczytał moją wiadomość? Dobra. Ja tu mam bota. Ja go zabiję zaraz na spokojnie. Chyba że zostanę zabity przez niego. Dobra. Nie wiem, jaką on postacią gra. Totalnie nie gram. Pewnie gra Emz. W sumie albo Bibi może grać. Bo już wybrał Bibi wcześniej. Ja wybrałem inną postać. Biję na dwa hity skrzynkę. Dobra. Ole cubów. O Jezu. O Jezu. Tu on jest. Dobra. Nie żyje. Seba pokonuje bota. Dobra. O Jezu. Na jakiej... O Jezu. Dobra, on gra Bibi. O nie. Dobra. Dobra, jestem szybszy. Schowam się w tych krzakach. Obym był z nim 2 na 2. 1 na 1, znaczy się 1 na 1. Dobra, teraz mogę go dojechać, ale nie, w sumie jest trochę słabo. O Jezu. Biję tego bota. Ja go teraz wyjaśniam. Jest! Wygrana! Dobra, 7 power cube'ów. Huh. Leon kontra Bibi. Dobra. Wybieram teraz kogoś innego, żeby nie było. Wybiorę sobie teraz, no niech będzie Szelka. Dobra, niech będzie to. No dobra, niech będzie plaster. Jest gotowy, nie wiadomo, kogo on wybrał. To jest nie wiadomo, kogo on wybrał. Nie wiadomo. Dobra, na ile...
Naprawdę? Bibi? Serio? Znowu Bibi? W sumie co ja będę narzekał? Dobra. Ej, no ja tu mogę paść z tym Barleyem. Będzie słabe, jak padnę. Dobra. Dostaję trochę. Ale ja tracę. Wstałem przez plaster HP. Dobra. Tu jest, dobra. O Jezu. No dawaj sobie. Ale go teraz... O Jezu, nie! Dobra, pokonany. Bez teamu było. Było bez teamu. O Jezu. Giń. Dobra. Dobra. Pokręcę się. O Jezu. Nie. Kurde. Emz mnie pokonała. Do lobby. No dobra runda była. Trzecie miejsce. Dobra. Teraz go trochę... Teraz to będzie śmieszne. Wezmę... Kogo by tu wziąć? To może mieć fajnego Star Powera. Dajmy na to... Niech będzie ból. Niech będzie ból. Star Powery, Berserker, punkt. Spadną poniżej 40, podwoi się jego prędkość. Gdy bóle spadną, będzie zmniejszać wszystkie dostosowane przez niego obrażenia o 30%. Dobra. Najmniejsza strefa. No spoko. No spoko. No dobra. Wezmę Berserker. To wezmę. Twardziel. Dobra. Będzie gotowe. Ciekawe, kogo on weźmie. Będę miał totalnie dużo HP. Piszę. Co piszesz? Weź poko. Wejdź. Wejdź. Kurde. Nie zdążyłem. Kurde, no nie zdążyłem. Co? Ty mnie nie zabijesz. Co? To będzie śmieszne, jak ty mnie zabijesz. Ej, no ten bot mnie jeszcze zabije, nie?
Zginąłem? Naprawdę? Dobra. Śmieszne. Wezmę teraz Poco. Dobra. Poco. Dobra. 4900 HP mam, ale... Nie wiem. Co? Dobra. Czyli mam na 8 mocy. Wam powiem. Dobra, jakiego... Gdy atak Poco uderza w sojuszników, odzyskują miesiąc. Super atak Poco teraz także otrafia wrogów. Wezmę tego, że trafia wrogów. 800 HP. Chyba że ma więcej, nie wiem. Nie wiem. Dobra. Włączyła mi się ładowarka, to co? 29%. E tam. Ile zadaje? 924. Wtedy na dziewiątej mocy. Dobra, dzięki. O Jezu, jeszcze wzięła, nie? Dobra, o Jezu. Kurde, no i serio znowu zginąłem. Kurna, kogo ja mam brać? Dobra, nie martwcie się, tylko podłączę. <sighs> Dobra. Jak mówisz, że mam wziąć Poco? Napiszę, że... Nie. Piszę nie. Dobra. Ja napiszę... Czekaj, co ja mogę wziąć? Nie, że ja napiszę. Lepiej Pam. Pam? Dobra. Pam. Gdzie Pam? 13. Gdy Pam uderzy we wrogów, ona sama i pobliscy sojusznicy zyskują 40. Działko leczące zadaje teraz wrogom 500 HP. O, to jest dobre. Dobra. Dobra. 6020 HP. Dawno Pamką. O. Siema. Dobra. Od razu go spotkaliśmy. Od razu się spotkaliśmy. Więc jest już dobrze. Jest dobrze. Ja sobie tu zbieram ze środka power cube. Sorry, sorry, sorry. O nie. No nie. Najgorzej. Kurde. Zginąłem. <laughs> O nie, co ona zrobiła?
Ja wezmę El Primo, El Cox. Biorę El Primo. El Primo. Dobra. Napiszę po tej rundzie koniec filmiku. Planowaliśmy sobie to w szkole. Dobra, napiszę. Jaki on ma Star Power? El Fuego. Wrogowie, do których dotarł superatak El Primo, otrzymują 1200 punktów obrażeń w ciągu 4 sekund. O kurde. Użycie swojego superataku El Primo przyspiesza ten przez 4 sekundy. El Fuego. Dobra. Może, żeby oby przeczytał moje wiadomości? Dobra. Dobra. O Jezu. To będzie dobre. Będzie dobre. Po tej rundzie koniec. Po tej rundzie jest koniec. Nie wiadomo, kto będzie tym botem. Oczywiście pewnie z botami wygrywamy, tak na koniec. Dobra, coś. Dobra, tak na koniec. Zadyma na koniec. Dobra, to będzie ciekawe. O ja, gramy z No to łatwo. Łatwo z nimi będzie. Bardzo łatwo. Szczególnie, że zaraz przegramy. Bardzo łatwo z nimi będzie, totalnie. O Jezu. No będzie łatwo z nimi, no łatwo będzie. Gdzie? Dobra, nie widzą. Pokonaj go, dobra. Dobra, strzelone! Dobra, jest dobrze. Dobra, ja ich tu zabijam. Jezu. Dobra, kurde. Mam nadzieję, że dobrze będzie. Kurczę. No dobra. Dobra, oła, oła. Kurde, mało HP. Ale low. Kurde, no nie. My to możemy przegrać. Oby nie tak nie było. Trzymaj kciuki. Trzymać kciuki. Że to wygramy. Dobra, ja wezmę piłkę tu. Idę do bramki. Ha, ha, ha. Się tylko tu skupiali.
To będzie dobre. Jak on zginie, to będzie miał takiego mindfucka. Będzie dobre. Zabił Sebę. Było, no nie. Ej no. To jest śmieszne w ogóle, nie? A tu jest bot. O nie. Jezu, ciągle ich zabijają. Dlaczego? Dobra. O dobra, zaraz się zrespi. O nie. Jakie to jest dobre. Tu, tu, tu. Jezu, dobra. Już miałem się bać, że zginę, nie? Dobra. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Dzięki za oglądanie. Jeszcze kolega coś napisze. Napisze pa YouTube czy coś. No dobra, dzięki za oglądanie tego filmiku. To papa napisał. No dobra, dzięki za oglądanie, no i cześć.